Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o farbach emulsyjnych i dyspersyjnych. To dwa popularne rodzaje farb, które często są używane zamiennie, ale tak naprawdę różnią się od siebie kilkoma ważnymi cechami. Zaczynając od farb na bazie wody, to one są najczęściej spotykane w sklepach. S A to farby, które rozpuszczają się w wodzie i tworzą emulsję, czyli mieszaninę dwóch cieczy, które się nie mieszają. W tym przypadku mamy wodę i pigmenty. Farby na bazie wody mają wiele zalet. Po pierwsze, S A łatwe w użyciu i czyszczeniu. Wystarczy woda, żeby umyć pędzle i narzędzia. Po drugie, S A bezpieczne dla zdrowia i środowiska, ponieważ nie zawierają szkodliwych rozpuszczalników. Po trzecie, szybko szna, co pozwala na szybsze zakończenie prac remontowych. Teraz przejdźmy do farb dyspersyjnych. To również farby rozpuszczalne w wodzie, ale w przeciwieństwie do farb na bazie wody, zawierają one specjalne dodatki, które sprawiają, że S A bardziej odporne na ścieranie i wilgoć. Farby dyspersyjne S A idealne do pomieszczeń o dużym natężeniu ruchu, takich jak kuchnie czy łazienki. S A również odporne na działanie promieni U V, co sprawia, że kolory ścian dłużej zachowują swój pierwotny wygląd. Podsumowując, farby na bazie wody S A tańsze i łatwiejsze w użyciu, ale farby dyspersyjne S A bardziej odporne na ścieranie i wilgoć. Wybór odpowiedniego rodzaju farby zależy od indywidualnych potrzeb i preferencji. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o farbach na bazie wody, a konkretnie o farbach emulsyjnych i dyspersyjnych. Często te nazwy S A używane zamiennie, ale czy rzeczywiście S A to te same farby? Zacznijmy od podstaw. Farby na bazie wody, jak sama nazwa wskazuje, mają wodę jako główny rozpuszczalnik. To właśnie woda sprawia, że te farby S A łatwe w użyciu, szybko szna i nie wydzielają szkodliwych oparów. Farby emulsyjne i dyspersyjne to dwa rodzaje farb na bazie wody, które różnią się przede wszystkim sposobem wiązania pigmentów. W farbach emulsyjnych pigmenty S A zawieszone w wodzie w postaci drobnych cząsteczek, które łącza się ze sobą, tworząc cienka warstwę. W farbach dyspersyjnych pigmenty S A rozpuszczone w wodzie, a po wyschnięciu tworzą trwała powłokę. W praktyce różnice między tymi dwoma rodzajami farb S A niewielkie. Obie S A łatwe w użyciu, szybko szna i S A odporne na wilgoć. Różnią się jednak nieco trwałością i odpornością na ścieranie. Farby dyspersyjne S A zazwyczaj bardziej odporne na ścieranie i uszkodzenia mechaniczne, co czyni je idealnymi do użytku w miejscach o dużym natężeniu ruchu, takich jak korytarze czy kuchnie. Podsumowując, zarówno farby emulsyjne, jak i dyspersyjne S A dobrym wyborem do malowania ścian i sufitów. Jeśli szukasz farby o wysokiej odporności na ścieranie, wybierz farbę dyspersyjna. Jeśli potrzebujesz farby łatwej w użyciu i szybko schnacej, obie opcje będą odpowiednie.